Cześć, z tej strony Arpe. Mam dzisiaj dla Was kolejną część gameplaya. Tym razem jest to Wasteland 2. Gra podobna do Fallout Tactics i Jagged Alliance. Gra jest oczywiście niestety, ale płatna. Jeśli chodzi tutaj ogólnie o samą rozgrywkę, toczy się w klimatach takich jak Fallout Tactics, czyli po wojnie tutaj atomowej. Jeśli chodzi tutaj o samą, na początku tworzymy postać, ja tutaj pokażę mniej więcej później w następnym filmiku, jak sobie stworzyłem moje postacie. Tworzymy czwórkę postaci. Fallout Tactics jest tak, że tworzymy tylko jedną, później nam tam dochodzą. Tutaj jest tak, że tworzymy od razu cztery. Jeśli chodzi tutaj o samą rozgrywkę, no to mamy w prawym górnym rogu radio. Za pomocą tego radia łączymy się z bazą.
Copy, Echo 1.
Możemy awansować postacie oraz otrzymywać coraz to nowsze zadania związane z misją.
Ranger Command. Copy, Echo 1. Appreciate the
Jeśli chodzi tutaj o samą rozgrywkę, no to standardowo walka jest turowa. My się poruszamy tutaj grupką osób, grupką postaci stworzonych zaraz na początku. To jedna nam tutaj doszła. Mapa to jest Highpool. Jest to druga mapa. Znaczy są dwie mapy tam do wyboru. Druga mapa, bo pierwsza jest wieża radiowa. No i później mamy Highpool. Możemy sobie wybrać Highpool lub ewentualnie Agrocentrum. Jeśli chodzi tutaj o samą rozgrywkę, no to tutaj mamy oczywiście postacie. Możemy im ustawić strzał w głowę. Ręcznie możemy również strzelać komuś. Wiadomo, obrażenia są wtedy razy 200, ale minus 40 szansa trafienia. Następnie kucnięcie. Mamy szansę na unik oraz większa szansa na trafienie. No. Tak nam tu postać kuca. Następną tutaj opcją jest zmiana broni. No tu jeszcze jest przeładowanie, no to jest zmiana trybu. Kolejną rzeczą tutaj, no oczywiście tutaj wybieramy sobie postacie, możemy sobie ustawić pod menu różnego rodzaju umiejętności, bądź też przedmioty, które możemy używać. Teraz oczywiście tutaj umiejętność, gra jest w języku polskim. Możemy oczywiście jak najbardziej tutaj czytać opisy i wiedzieć mniej więcej, co do czego polega. Niektóre są zbędne, chociaż wszystkie się tutaj przydają, a niektóre bardziej, bez których nie da się praktycznie grać, o których oczywiście powiem później w poradniku. Jeśli chodzi tutaj o dalej o samą rozgrywkę, no to możemy chodzić w grupie. O, tak jak ja tutaj mam w grupie. No i pojedynczo. Jakąś daną postacią układać podczas walki później. Następną rzeczą jest sama postać. No, w postaci również tutaj mamy pierwszą czwórkę, którą tworzymy, nie możemy zwolnić. Ostatnią, która dochodzi, jak najbardziej możemy ją odprawić. I teraz tak, jeśli chodzi o samą postać, mamy oczywiście ubrania, pancerze, które zdobywamy, różnego rodzaju gadżety. Jako drużyna to jest manierka. Za pomocą manierki przesuwamy się po mapie, dochodzimy do różnych miejsc. No i ochrona przed promieniowaniem. No i bronie. Podstawowa, dodatkowa, którą możemy wybierać. Atrybuty, które na początku wybieramy. No i ogólnie pancerz, udźwig, kondycja na poziom, który nam przychodzi. No i oczywiście przedmioty. To są wszystkie przedmioty, są również, można je posegregować. No i następnie mamy atrybuty, które na początku sobie zmieniamy, ustawiamy. Później są umiejętności. Umiejętności jest naprawdę bardzo dużo. Najlepiej rozwijać jest 3 umiejętności, bądź ewentualnie 4 dla jednej postaci. Tego jest dużo do wyboru, o czym będę mówił później. No i oczywiście akta. Tak choćby biografia. Na przykład tutaj ta postać, która nam doszła. No i oczywiście jakaś tam historyjka o niej jak najbardziej jest. No i jeśli chodzi tutaj o ostatnią opcję, to jest dziennik. I w dzienniku mamy w toku zadania zakończone i zaznaczone. Zaznaczać po prostu możemy, klikając flagę, o, i mamy zaznaczone. No i tu mamy mapę, tu mamy mapę świata, tu takie słabo widoczne, radioaktywne pozycja, to że jak będziemy po tym chodzić, to niestety nam będzie życie uciekało. No i oczywiście zaznaczone różnego rodzaju osady i miejsca takie, które możemy dodatkowe zwiedzić. I tak tu mamy różnego rodzaju rzeczy do wyboru. Jeśli chodzi o samą walkę turową, zaraz Wam pokażę, jak ona wygląda. Jakiś pan idzie. Oczywiście mapę wioskę tutaj, którą już przeszedłem, więc mogę tu jedynie powiedzieć tyle, że żeby zdobyć tutaj dodatkową tą postać, takich ciekawostek, to ona właśnie odkrywa dzięki takiej umiejętności jak Percepcja odkryła nam tutaj wejście do tuneli, gdzie możemy zdobyć tam z zadaniem jedno do rozwiązania, no i kilka przedmiotów. Ona jest tutaj przy tym posągu. Jeśli nie mamy tej postaci tutaj krzyk sępa, którego można zdobyć, ewentualnie nie mamy osobę, która ma umiejętność właśnie z percepcją, no to nie będziemy tego to niestety, ale widzieć. To jest właśnie z tych ciekawostek. No i tą osobę można tutaj właśnie, ona jest w tej klatce uwięziona, pierw z nią trzeba tutaj porozmawiać. Tu jest taka gromadka dzieci, które musimy dać. Oni są tutaj jakiś tam przedmiot, który oczywiście również do zdobycia. No i później te dzieciaki tutaj uciekają i możemy tutaj właśnie to zdobyć. Kolejną z ciekawych tutaj rzeczy to jest później pod koniec, jeśli będziemy wchodzić, o, tutaj mamy zejście do tuneli, gdzie jest podróż, to tam zostawiamy przy takim komputerku jedną postać. Ja akurat zostawiłem tą, ona się przydaje. Zostawiłem ją bez niczego, po prostu by tam stała i przełączałem guziki i dzięki tym guzikom mogłem tam przechodzić, bo można tylko 3 włączyć od razu przy takim komputerku. No i mogłem tam przechodzić przez te instancje, w taki sposób się poruszać. Czyli jedną po prostu zostawiamy. Z tych ciekawostek oczywiście odnośnie tej mapy. Tego powiedzmy zostawiamy tutaj przy takim komputerku, a pozostali nam chodzą tutaj właśnie z podróż do tego i tu można wejść. Także z każdą mapą tam spróbuję ewentualnie jakieś ciekawostki powiedzieć. Jeśli chodzi tutaj o same dojście tutaj do tej pozycji, to jest tylko jedna z takich trudniejszych walk i ona jest tutaj. Zaraz pokażę, gdzie mniej więcej. Tylko zobaczę, tu jest ta winda. No to ona jest tutaj. Dokładnie tak. Tu mamy później z bliska i tu jest taka pani, która bardzo mocno bije. Musimy ją w pierwszej kolejności zniszczyć. Najlepiej oczywiście mając w postaci jakiś granat czy coś mocnego, żeby po prostu wziąć i jej z tego uderzyć. Bo ona bardzo mocno bije i w pierwszej kolejności powinniśmy ją pozbyć się jej. Także to by było na tyle. No i jeszcze pokażę oczywiście w samej rozgrywce, jak wygląda sama bitwa. Powiedzmy, znajdziemy sobie tutaj jakiegoś pana gdzieś. O, tu jakiś stoi. Oczywiście tylko, żeby wam pokazać. Pojedynczo sobie weźmiemy. Ustawimy powiedzmy. No nie, no tego nie. O, snajperkę sobie weźmiemy. Kliknę sobie lewym przyciskiem na postać. No i oczywiście tutaj mamy tego pana. Kucniemy jeszcze, żeby móc go lepiej trafić. No i No i on dostał. Jest początek starcia. A że do nas będą wszyscy tutaj przybiegać, próbować nas tutaj uderzyć. No i jeszcze ten tutaj z czymś wyskoczył. No i z pozostałych tutaj. No jeśli zaatakujemy oczywiście, to ich jest dość dużo, no. Nie jest to zbyt mądre to, co zrobiłem. No ale tylko żeby wam pokazać. No i te postacie tutaj oczywiście wszystkie będą dochodziły. Uderzę z czegoś mocniejszego, żeby wam tylko ukazać, jak to mniej więcej wygląda. Ich nie trzeba oczywiście atakować, ja tylko zrobiłem to w taki sposób, żeby mniej więcej pokazać. No i z czegoś przywalę mocniejszego, żeby zobaczyć, co jak działa. Także wszystko celim, wszyscy mieszkańcy tutaj zbierają się, nawet ekipa dzieciaków chce mnie bić. Także, no i oczywiście tutaj mamy w lewym menu, kiedy mniej więcej będziemy się my poruszać. No troszkę to niestety, ale czasu jest, bo tylko za dużo. No i my mamy, i teraz jesteśmy my. Mamy oczywiście procent, jaki możemy kogo trafić. To jest oczywiście broń obuchowa z bliska. My sobie weźmiemy, powiedzmy, broń ciężka. No i powiedzmy tego przetasujemy. No i oczywiście ten pan pada. Tu mamy ruchy, punkty akcji. Tu i tu mamy oczywiście w opisie taki krótki nadmenu, co możemy robić. Mamy ile kosztuje punktów ruchu. Zrobimy sobie koniec. No ten akurat nic tutaj nie ma. O, na przykład burzyciela użyjemy. To jest takie coś fajnego. Na przykład tutaj mamy takie pole. Weźmiemy tych dwóch panów. Jeszcze zahaczymy. O. Fajna zabawka. Jest jeden strzał tylko dla dużych chłopców. Także zwłoki, flaki, wszystko leży. No i jeszcze z pistoleta powiedzmy klepniemy tego. No i tu mamy również snajperka, strzelba, pompka. To jest fajne, że na przykład duże takie pistoleciki, głównie na, no to też shotguny tak zwane, że one po prostu mają o 4 AP mamy, żeby się ruszyć, no i one mają takie pole, że jesteśmy w stanie na przykład jak klepnę, to od razu dwóch za jednym razem. No i tu oczywiście kolejny jest, który ma pistolecik. To dobre jest do dobijania, ale również i celność i trafienia krytyczne wchodzą. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o przedstawienie tak pierwszej W pierwszym widoku Wasteland 2. Później jeszcze nakręcę drugi, postaram się podstawy, jak stworzyć zespół, dobry zespół, przynajmniej mi tym zespołem w miarę idzie, że mam te najważniejsze umiejętności. Ale na razie samą grę ukazałem, taką mini recenzję to nazywam, z widokiem oczywiście na opcje. No i to by było na tyle. Do usłyszenia, do następnego razu. Może niedługo mi się uda jeszcze klepnąć ten drugi filmik. Także cześć, dzięki za uwagę, hej.